Cześć, witam. Dzisiaj temat bieżący, czyli powinien zainteresować każdego, kto swojego czworonoga chce zabrać poza granice naszego kraju. Jak wiadomo, żeby wyjechać z naszego kraju, trzeba wyrobić psu paszport. Paszport jest niezbędny na terenie krajów Unii Europejskiej oraz oczywiście poza, ale tutaj za chwileczkę troszkę do tego jeszcze przejdziemy. Taki sam paszport musicie wyrobić również w przypadku, gdybyście podróżowali z kotem, fretką <clears throat> lub innym zwierzakiem. Paszport taki no, wygląda, o, jest to coś takiego. Zaraz może pokażę, jakie mniej więcej tu informacje w nim są. Więc mamy dane właściciela, opis zwierzęcia, zdjęcie. Zdjęcie jest nieobowiązkowe, oczywiście z tytułu tego, iż żeby wyrobić taki paszport, zwierzę musi posiadać chipa i w przypadku, kiedy już się posiada tego chipa, no to nie potrzeba tego zdjęcia dawać, dlatego jest oznakowanie zwierzęcia, wydanie paszportu, kiedy nastąpiło, przez kogo. No i dalej mamy już szczepienia przeciwko wściekliźnie. Ale zacznijmy od początku. Aby w ogóle wyrobić paszport, to należy udać się do przychodni weterynaryjnej wpisanej na listę tutaj ministerstwa, która jest upoważniona w ogóle do wydawania tego typu paszportów. Te paszporty, każdy z nich ma swój numer, one są jakby wydzielane takim gabinetom weterynaryjnym i potem są jakby przez nas zakupywane. W momencie, w którym ja wyrabiałem paszport naszemu psu, koszt wyrobienia takiego paszportu to było 100 zł. Słyszałem, że ma to podrożeć na 150, nie wiem, czy to już podrożało, czy nie, ale cena miała na pewno ulec zmianie. Aby otrzymać taki paszport, trzeba było spełnić następujące warunki. Mianowicie pies musiał zostać zaczipowany chipem zgodnym z normą ISO, a dodatkowo musiał przejść szczepienie przeciwko wściekliźnie, które w Polsce i tak jest obowiązkowe co roku, więc tutaj jakby no nic nadzwyczajnego. Natomiast należy pamiętać o tym, że paszport staje się jakby ważny i obowiązujący dopiero w momencie, kiedy minie 21 bądź 30 dni od momentu pierwszego zaszczepienia, wyrabiając paszport jakby. No.
Musi upłynąć te 30 dni jako kwarantanna. Potem należy pamiętać, żeby nie przekroczyć tego terminu corocznie, bo gdy przekroczymy, że nie wyrobimy się rok do roku co do dnia, chociaż i tak ustawa nas do tego zmusza, no ale w życiu bywa różnie, to gdybyśmy przekroczyli ten termin, to należy pamiętać o tym, że takie szczepienie będzie znowu traktowane jako pierwsze, czyli po prostu trzeba będzie od momentu szczepienia z wyjazdem za granicę poczekać znowu 30 dni. Pamiętać również należy, że paszport ten obowiązuje tylko na terytorium Unii Europejskiej oraz krajów takich jak Andora, Islandia, Liechtenstein, Monako, Norwegia, San Marino, Szwajcaria, Watykan. Poza tymi granicami wymienionych przeze mnie krajów, paszport dla psa, kota bądź fretki nie jest obowiązkowy. Natomiast myślę, że nie zaszkodzi, bo są w nim informacje o naszym zwierzaku. Natomiast jeżeli wybieracie się dodatkowo poza Unię Europejską i poza te kraje, które wymieniłem, to najlepiej dokonać jeszcze tak zwanej legalizacji paszportu. W tym celu z kolei należy się udać do głównego inspektora weterynarii i tam dokonać legalizacji tego paszportu tuż przed wyjazdem. Z tego, jak sprawdzałem, koszt takiej legalizacji to 26 zł. Dodatkowo przed wyjazdem zawsze należy sprawdzić, czy w danym kraju nie istnieją jakieś dodatkowe obostrzenia dotyczące wwozu zwierząt, bo na przykład są kraje, w których konkretne rasy psów mają jakieś utrudnienia, rasy groźne, tak zwane, niebezpieczne. Także no, są kraje, do których przy wjeździe należy jeszcze mieć jakby dodatkowe poświadczenie o odrobaczeniu psa. Także polecam po prostu przed każdym wyjazdem do konkretnego kraju wejść na stronę ministerstwa i sprawdzić, jakie mogą być dodatkowe wymagania dotyczące przyjazdu z psem. Pamiętajcie też, że warto zawsze w miejscu, do którego jedziecie, już z góry rozejrzeć się, czy w pobliżu jest jakiś weterynarz. Nigdy nic nie wiadomo, nasz pupil zawsze może zachorować, zjeść coś, coś mu się może stać, więc żebyśmy wiedzieli, gdzie w pobliżu, w razie czego szukać dla niego pomocy. Odnośnie samej podróży, to chciałbym zwrócić jeszcze raz uwagę, oczywiście nie polecam tutaj żadnej konkretnej firmy, ani konkretnego rozwiązania, ale wiecie, to nie są drogie rzeczy. Spójrzcie, przypina się pieska, piesek sobie leży, nie przemieszcza się. Jest to bezpieczny sposób transportu. No wiecie, no, na drodze bywa różnie. Nie rozumiem trochę ludzi, którzy wożą swojego psa na kolanach przed sobą, gdzie on siedzi, jakby opiera się łapkami jeszcze o kierownicę. Ja wiem, że no, wszyscy kochamy swoje zwierzęta, Ale no, trzeba się zastanowić w razie, nie wiem, nawet lekkiej stłuczki, gdy odpali pirotechnika, odpali poduszka powietrzna, nasz piesek po prostu nie ma szans. No, ryzykujemy, wożąc go na kolanach z przodu, gdzieś tutaj przy desce rozdzielczej, czy no, po prostu ryzykujemy jego życiem. On nie ma szans w starciu z wybuchającą poduszką powietrzną, gdyż on nie jest zapięty w żadne pasy. Jego masa jest no, dużo, dużo mniejsza z reguły niż masa człowieka i po prostu no szkoda pieska, prawda? No, pomyślmy o tym, zabezpieczajmy zawsze nasze zwierzęta, żeby nie mogły się luźno przemieszczać po samochodzie. Kolejna sytuacja, którą no po prostu widziałem jadąc na trasie, na autostradzie była kolizja, auto wydachowało, w aucie no jakby powybijały, były szyby, pies nie był nigdzie zamocowany, pies przeżył ten wypadek, natomiast w momencie, w którym wiadomo, no, auto wydachowało, zatrzymało się, pies był w panice i po prostu no, wybiegł na autostradę i zaczął w panice biegać, bo to był duży szok. No i mało się to nie skończyło jakby kolejną tragedią, tak? Gdyby ten pies był umocowany do jakby przypięty pasem, nie wybiegłby na drogę, więc myślę, że no, byłoby o wiele bezpieczniej. Także polecam, są różne rozwiązania dla mniejszych, dla większych psów, są zwykłe takie jakby doczepki do puszora, do obroży, które wpina się tylko w zapinkę od pasów bezpieczeństwa. To nie są naprawdę drogie rzeczy, a zadbają o bezpieczeństwo naszego pupila. Jeszcze jeden temat, choroba lokomocyjna. Tutaj zawsze radzę poradzić się swojego weterynarza, co on poleca dla naszego zwierzęcia i w jakiej dawce. Ja mogę tylko powiedzieć z własnego przykładu, że no nasz piesek przez pierwsze 2 lata prawie no miał straszną chorobę lokomocyjną. Trzeba było mu niestety dawać tabletki, żeby był w stanie znieść podróż. Ale pojawiło się światełko w tunelu. W pewnym momencie zobaczyliśmy, że przestał już jakby no, mieć te objawy tej choroby lokomocyjnej. Może nie tyle, że polubił jazdę, ale przynajmniej teraz raczej kładzie się spać i spokojnie ją znosi. Także jeżeli wasz pies wymiotuje podczas jazdy i źle ją znosi, to nic straconego. Jest szansa, że wkrótce mu to przejdzie. A jeszcze wracając do paszportu, powiem wam z autopsji, no zawsze mamy ten paszport i wiadomo, wszystkie dokumenty dopilnowane, jak jedziemy za granicę. Natomiast z autopsji nigdy jeszcze nikt od nas na żadnej granicy nie prosił o paszport.
No nie wiem, nie ukrywamy naszego psa, zawsze jedzie z nami, jest widoczny w kabinie. Także jak widzicie, no paszport dobrze mieć, natomiast nie wiem, ile jest sytuacji, że został on sprawdzony. Nam się jakby no nigdy to nie przytrafiło.
No więc co, my już formalności dokonane, szczepienie zrobione, pazurki zrobione, możemy wracać do domu. Nagroda dla grzecznego superpacjenta jest czapolasku mój. No. Także możemy wracać do domu i praktycznie jesteśmy gotowi z pieskiem na wyjazdy.
Także na dziś to będzie już wszystko. Jeżeli możesz, zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę, komentarz i do zobaczenia następnym razem.